Start. Cześć, witam was bardzo serdecznie, to już drugi odcinek naszego redakcyjnego Black Ops 2. Ze mną ponownie Robert i Maciek.
No, cześć, sieman.
No co ty nie powiesz?
I tym razem ja też nagrywam, witam swoich widzów.
No co ty?
O, patrzcie, jakie piękne auto. To chyba jest Need for Speed jednak. Patrzcie, tutaj mamy prawdopodobnie jest to...
Gry nam się pomyliły.
To jest, co to jest? To wygląda z przodu jak Bugatti albo jak
Aj, zapomniałem.
Po jajach.
Pagani Zonda. Piękne auto naprawdę. Jak widzicie, gramy dzisiaj w GTA Black Ops. Tylko nie da się wsiąść.
Chyba Need for Speed Black Ops 2.
No, widzicie.
Ej, ty tu gadasz o tym aucie, a ja cię przy tym aucie nie widzę. Jak to możliwe?
To są może dwa auta. Dwa są.
Tak?
Kurwa!
To wiesz co, do swojego przeszedłem chyba, wiesz?
Ja byłem przy niebieskim.
Ja byłem przy pomarańczowym, to moje jest.
A tamten...
Co je moje?
Myślałem, że wiesz, że moim samochodem się zachwycasz i już wiesz.
No, już no.
Chciałem zareagować.
Może...
O, widzę tu jakiś granat wybuch, o!
Someone spam me on the sky.
Tak, to był facepalm.
O, tu granat wybuchł. Yeah.
W ogóle ktoś mi zmienił w mojej klasie wszystko.
To pewnie Bóg.
Jak zwykle.
Tak. Albo mój brat.
No. W twojej kasie
Czyli Bóg.
Nie.
Lak?
No tak, tak, tak.
Ej, nie zdążyłem zrobić sobie swojej klasy.
masz w dupę.
Człowieku.
No biedactwo.
A chcesz w ryj?
No przez internet to tak ciężko.
Masz.
No jak? Łukasz chciał Damianowi sprzedać przez internet.
Dałem ci w ryj.
No Łukasz.
Kto? A.
Tutaj nie możemy niestety używać słów, wiesz, zakazanych.
On powie...
Ani treści nazistowskich.
Oj tam, oj tam, oj tam.
Super!
Szczerze mówiąc uważam, że...
To też wyrażamy się po imieniu do wszystkich.
<laughs>
I co to miało być właśnie?
Co to za...
Czemu ty przeszedłeś koło mnie i nic we mnie nie strzelałeś?
Ty Hitlerze pierdolony.
Ej, jestem drugi. Maciek.
No.
Ty i twoja tuba rządzicie.
Oddawaj mi, kurde. Kurde.
Już nie. Nie, dalej tak.
Dalej tak.
Jeszcze chwilę. I będzie po tobie.
O nie, mój pies się obudził, czyżby mu...
Oj, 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 spadek FPS-ów, jak ja tego nie lubię.
Tak.
Błahaha.
Tak jak dzisiaj ktoś pisał T-Volta. T-Volt 40 FPS-ów. Ale mam lagi.
<laughs> Ja teraz mam 25, nie wiem
Ktoś napisał.
Oj, malutko.
dlaczego. A miejsca trochę mam na dysku, okej, 60.
Tak. I nam...
Maciek, to twoja wina była, jak cię zobaczyłem, to mi spadły FPS-y.
Aż tak brzydki jest?
Nie o to chodzi, że tak wymagający.
No to wygląda, jestem pierwszy.
A ja nikogo nie mogę znaleźć.
No bo ty jesteś na innej mapie.
What?
Po prostu. Ty jeszcze nie wiesz? Ty na innej mapie jesteś, ja ci na inną mapę dałem, a my jesteśmy na tej.
Aha.
O, już znalazłeś, a właściwie to Maciek znalazł ciebie.
No widzisz, jaki fuks.
Najgorzej, że moja tuba go nie dosięgnęła.
Weź ty z tą swoją tubą spadaj.
Moja dupa.
Wszyscy grają normalnie, a ty jakimiś, kurde, wyrzutniami rakiet.
A i słuchaj, widzisz, jakie piękne sposoby?
Te nubowskie.
Ja zawsze tak grałem. Tak samo jak pierwsze, co robiłem w MW3, biorę granat i idę i mi wybucha.
Damian, jak się zmienia ten tryb z bursta na full auto?
A nie mam bladego pojęcia. Tu chyba nie da się zmieniać, tylko jest ten. Tylko konkretne bronie mają jakiś konkretny tryb.
Aha.
Gdzie by się...
To nie CS, ani nie Battlefield.
Padłeś. Powerade.
Powstań. Product placement. Powerade powinien nam zapłacić.
Oczywiście, że nam tego, wiesz. Oczywiście.
Ja mam nadzieję teraz kogoś zabić.
Czemu?
Aby podwyż.
Bo jestem bardzo blisko wygranej, a nie chcę przegrać z Maćkiem.
<laughs>
Robert.
Kurwa. Ale dostałeś raz.
Bo nie chcę przegrać z jakąś ciotą.
Ale przegrywasz.
Kurde! Przecież ty prawie leżałeś, headshota dostałeś ode mnie.
Widzisz, jestem Bogiem.
Kurde.
Ale piękne staty. Oś.
Macio 8, 8, tak? Kurde.
<laughs> Oż w dupsku.
8... 9, 5, nie tak popatrzyłem.
Granat, o ty. Ale za to ja teraz dedłem, to też.
<laughs> A ja tylko obserwowałem z kilkama, jak ty.
Kto gra ciężkim wsparciem?
To znaczy?
No kto z jakimś CKM-em lata?
Nie wiem. Może ja...
Z CKM-em, tak.
Damian.
Z RKM-em EW.
Dokładnie.
Wiecie, że ostatnio przeglądałem sobie słownik języka polskiego i znalazłem w nim słowo RKM. Tylko nie jest ono pisane tak, jak my byśmy sobie tego zapragnęli, tylko jest pisane E R K A E M. I tak what the fuck?
I co ono oznacza?
Ręczny karabin maszynowy.
A wyobraźcie, ja sobie ostatnio przeglądam słownik i jest tam wyraz gówno. I jakie jest wyjaśnienie? Gówno z niego nie fachowiec.
<laughs>
What?
To chyba przykład użycia. Maćku, polonisto.
Być maybe, być.
<laughs> I'm camper.
Tip, tip, tip. I'm looking for...
Spadki FPS-ów, czyli Maciek jest gdzieś blisko.
<laughs> Naturalny wykrywacz Maćka.
Chyba mechaniczny.
Trzeba to opatentować.
110 FPS-ów i jedziemy. A jak nagrywam, to tylko 60. O, i właśnie miałem klatkowanie, 0 FPS-ów i dlatego mnie zabiłeś.
<laughs> Nie, bo ty biegłeś na mnie. Ja po prostu z shotgun, I pump like and load and cock it back. Oj.
Sorry, teraz ja ciebie.
No, widziałem.
A Maciek zginął gdzieś, lagi go zżarły.
Tak?
Nie.
Maciek!
No co?
Maciek, Maćku.
Halo?
Daj śrubokręt. No słyszymy cię.
Wow. To dobrze chyba.
Co się dzieje?
No ale Maciek myśli, że my go nie słyszymy.
<laughs>
Aha.
<laughs> Dopiero zaczaił.
Nie ma to jak trollowanie.
A ja tu już...
Maciek jaki zapłon, kurde, jak maluch zimą.
Japoński Japon. <laughs>
To porównanie. Gdzie wy latacie? Ta mapa jest na nas trzech za duża.
To miasto jest...
No wiem. Mówiłem, żeby zostawić tamtą.
Ale już to by było nudne. Maciek, znowu mój samochód oglądasz? O, widzę.
Kurde mol.
<laughs>
Cześć.
Cześć. To nie było miłe spotkanie. To nie udała nam się pierwsza randka.
Ale wiesz co? Klimatyczne miejsce wybraliśmy.
Proszę?
Taki stateczek?
Bardzo klimatyczne miejsce wybraliśmy.
Mhm. Z niezłą muzyką.
No Maciek!
No, tak mnie nazywają.
<laughs> No nie, chyba się nie da ukryć.
Wypieprzaj z tym smawem.
Kurwa.
Czekam na was.
Wydawało mi.
Gdzie?
A tego to już nie powiem.
<laughs> Wiesz, każdy czeka na każdego w innym punkcie mapy, nikt się nikogo nie widzi, ale mówi, że czeka.
O, widzę tego z tubą.
To ja nie mam.
To który lata z tubą teraz?
Ja.
Boję się.
O, w dół.
O, ja do trupa strzelam.
<laughs> Jak się podoba tuba, Maćku?
A, bardzo piękna.
Nie mogę was znaleźć. Widzę tu jakieś ciała tylko. Co ciekawe, ciał jest więcej niż nas tutaj na serwerze. Taki szczegół.
Normalne.
O, widzę piąte.
Mm.
Co to pojedynek na tuby?
Tak.
Jeszcze Roka zaproście.
Czemu?
No dawaj, dawaj, nikt tu wejdzie.
Ale przecież to się źle skończy dla Roka.
On ma większą tubę od was.
No 150 wręcz powiedziałbym, że ma. Oj tam, oj tam.
I gdzie wy jesteście?
Maciek właśnie dostał z moich dwóch granatów.
Widziałem, a znaczy z jednego nie, bo uciekłem, ale drugi już...
Ej, jestem ostatni.
No?
No.
O, jak to powiedział ktoś, ostatni będą pierwszymi.
Ewangelia według świętego Mateusza.
Aha.
Ojca Mateusz.
No nie, nie chcę być ostatni. Jeszcze kogoś zabiję i będę drugi. Chodźcie do mnie. Kocham was.
A my ciebie nie.
Tak, i akurat lagi. Jest! <laughs>
O, w dupę.
A to Macio mnie zabił.
Już.
No. Pięknie, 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 pięknie,
No i koniec. Ostatni? Tak,
Oh yeah.
pięknie.
ostatni. A wcześniej byłem pierwszy.
Jestem pierwszy, jestem pierwszy.
Pierwszy będą ostatni, nie ostatni będą pierwszymi.
Ale patrz, jaki jest final killcam.
<laughs> Final kill count mój. Ty go zabiłeś czy ja?
Bum!
A, o to chodzi.
Pięknie, ale patrz.
Ja zabiłem ze swojego granatu.
No i widzicie, nareszcie Macio jest tam, gdzie być powinien.
A widziałeś, jak ja cię ładnie zabiłem? Widziałeś to?
Pierwszy.
No, tak więc Macio odniósł sukces, ja jestem ostatni.
I pamiętajcie, tuba dobra na wszystko.
No, tak więc to na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do
Na razie.
Do usłyszenia.
usłyszenia, cześć.